Siemano wszystkim. Dzisiaj mamy spontan z pola, z komury, więc jakość na, już tam na samym początku mówię, że może być słaba co do jakości życzenia. E, jesteśmy na polu i e, dobrze, że wziąłem ze sobą Proteusa, e, bo tak, na wiosce obok, po, tam gdzieś na Darżu, e, nie było w ogóle stonki, e, na mojej wiosce, na Dobrosławcu też nie ma w ogóle stonki. E, przyjechałem na Jarosławki. Tutaj mamy też ziemniaczki, dziś dwanaście i pół hektara i się okazało, że ta stonka zaskoczyła. Zobaczcie tu, co się dzieje. Hula sobie, hula hop. No normalnie zżera mi ziemniaki, no a nie do pomyślenia. Tu nie byłem właśnie, no niestety zrobiłem błąd, że tu nie podjechałem w ciągu tygodnia, ale ona i tak pewnie w ciągu jakoś dwóch, trzech dni tutaj wylęgła dopiero. Ale to jest idealny moment, żeby ją zrzucić. Mocno jeszcze nie atakuje, nie gryzie tych ziemniaczków. Proteusa dorzuciłem na tą stoneczkę. Tutaj lecimy z T trójeczką już na ziemniaczka, leci miedź, leci odżywka Agravita potasowa. Tam jest chyba dziewięć azotu, dziesięć fosforu i czterdzieści potas, potasu czterdzieści na pewno, ale fosforu nie wiem ile dokładnie, ale około dziesięć, chyba gdzieś tak jedenaście. Co tutaj możemy zaobserwować w tych ziemniaczkach? No u nas nie padało od dziewiętnastego, tak jak dobrze słyszycie, od dziewiętnastego. Jedni powiedzą niemożliwe, no co wy mówicie, gdzie jaka susza. Właśnie mamy dzisiaj ogólnie dzień trzeciego lipca. No teraz za chwilę puszczę ten film. Jest godzina dwunasta. U nas nie ma suszy, jest, można powiedzieć, tragiczna, tragiczna susza. Rośliny już zdychają. Zobaczcie sobie, jak rośliny się już broją, bronią, bronią się, nie zbroją, bronią się rośliny. Ostatki sił już ich tutaj na polu. Na gór, górki wszystkie, można powiedzieć, wysychają. Tam, gdzie trochę wilgoci, lepsza ziemia, no to kwi, kwi, kwitną jeszcze kwiaty. I co mogę wam tu powiedzieć? Te trójeczka, Proxanil dwa przecinek trzy litra, akurat mi tak wyszło, akurat mi tak wyszło, akurat na bańki, do tego mankozeb jeden przecinek trzy kilograma, bo akurat cały wrzuciłem na siedemnaście hektarów. Do tego, tak jak już mówiłem, agrawita potasowa, miedź w ilości zero chyba osiem litra, bo jeszcze miedzi tutaj po prostu nie ten, nie wrzuciłem. I co tu jeszcze? Kwasek cytrynowy, wiadomo, zbicie P H.
I, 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 i Proteus. I Proteus na, na stoneczkę teraz wrzuciłem, bo na tamtych, na tamtych plantacjach w ogóle nie ma śladu po stonce. Tutaj jest no normalnie zatrzęsienie tej stonki. E, jakieś, widzicie, czyli jak jedni mówią na wiosce, to jest stonka, jest pryska, jedź pryskać stonkę. E, wcale nie, nie musi tak być. E, wioska to będzie stąd piętnaście kilometrów dalej. Nie ma śladu po stonce. A tutaj okazuje się, że jest, ale zobaczcie, wchodzę teraz w głąb pola, tej stonki jest mniej. Jest mniej na krzakach, stonka bardziej żeruje na, na zewnętrznych, na zewnętrznych bardziej, na obrzeżach pola. O. Tutaj oczywiście robiłem poprawkę Rikonem teraz, zamiennikiem Titusa. Widać, że już cielsko zdycha. Zdecydowałem się poprawić tylko dołki lub górki, gdzie są, gdzie jest po prostu więcej. Widać na ścieżkach. Właśnie ten jest plus w ścieżkach, że jak jest czysta ścieżka, to znaczy, że tam nie ma chwastów już ogólnie w ziemniakach nawet. A tu, gdzie na ścieżkach mamy jakieś chwasty, to w tym momencie sobie włączam opryskiwacz i dany kawałek sobie pryskam. Nie muszę pryskać całości, oszczędność pieniążków. E, tym bardziej teraz, gdy o, idzie fajna chmura. Jak będzie deszcz, to ja sobie wrócę do domu z powrotem ze środkiem, ale to nic. E, no i oszczędność pieniążków, można w ten sposób poprawki tylko robię właśnie na dołkach, tam gdzie to zachwaszczenie wtórne wyszło, gdzie większa wilgoć, ten środek herbicyd troszeczkę jakby został przepłukany z tej ziemi. Popraweczki zrobiłem, a warto robić, bo powiem wam, jak nie opryskacie dołków, a tam będzie najlepszy plon, chwasty równie silnie idą tak samo jak ziemniaki. Chwasty zaduszają z, etapowo ziemniaki, tam gdzie byście mieli najlepszy plon, urosną wam chwasty, będzie ciężko to wykopać, więc, więc nawet jak tutaj szła chociaż arkadę, to no arkadę niestety coś tam chyba ma średnie działanie na takie, na taką chwastnicę jednostronną i ona potrafi wyskoczyć, więc lepiej jeszcze raz jej tam wystarczyło chyba trzydzieści gram tego Rikonu, czy Rimela, czy inne jeszcze tam, czy zamienniki są różne tych Titusów teraz. E, także warto, warto po prostu, no niestety warto, ale warto, no trzeba nawet kurz, kurka wodna wziąć, poprawić te chwasty, zniszczyć, bo to później no robimy sobie, to będzie zachwaszczenie wtórne, którego później, które będzie po prostu nam później gryźć tego ziemniaka, dusić, plon mniejszy, same straty. E, także warto się jeszcze raz przyjechać po wszystkim tym, tym, no, na te chwasty wtórne. Dobra, Jezus, gadam o tych chwastach, pierniczę. Co to? Aha, jeszcze wam chciałem Odnośnie wapna. Nie jedno wapno już testowałem, nie jedno wapno. Kiedyś wziąłem polskie wapno, nie wiem skąd to było, kurka wodna. Takie dziwne te nazwy są, te polskie wapna. I w tym miejscu tutaj, o dokładnie tutaj, dokładnie tutaj była cała pryzma, tu były chyba ze dwa tiry wysypane. I powiem wam, że miałem zastrzeżenia do tamtego wapna, bo było strasznie, no dużo kamienia, znaczy no ziarniste było, grubo ziarniste, mówili, że wszystko w porządku, że to takie ma być. A teraz zobaczcie sobie, jak wygląda wapno. To wszystko to jest wapno. I kiedy to się ma rozpuścić? Wie, moim zdaniem, jak ja przez, przez sito wtedy przewierzałem te wapno, bo zgłaszałem reklamację, nie uznali oczywiście, powiedzieli, że to wszystko jest ok, te wapno takie ma być, że ono działa, yy, więc ja wziąłem to po prostu, rozpuściłem w szklance i można powiedzieć, że dwie trzecie to był ten kamień, a nie wapno. Rozpuściło się tylko jedna trzecia tego wapna, więc e, trzeba, sprawdzajcie wapno, jak kupujecie, tak jak pan Cezary Wincenciak e, mówi. Sprawdzajcie wapno, rozpuszczalność tego wapna. E, O, tutaj stoneczka i wilgoć. No to zobaczmy, jakaś głębiej jest wilgoć, może będzie jakaś wilgoć. A, wilgoć, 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 wilgoć. Nie ma wilgoci. U nas na głębokości już nawet pod rajką nie ma tej wilgoci. No i co do czego, do tego wapna, e, tu można powiedzieć dużo zostało tego wapna i nie widzę jakiejś tam różnicy. No to tak jakby ono nie działało praktycznie. Na pewno na suszę nic nie pomoże za bardzo. E, I co tu jeszcze powiedzieć o tym wapnie? No to, że ten kamień tutaj będzie sobie zalegał, nie wiem po co mi ten kamyczek, a płacimy, nie wiem za co płacimy, trzeba naprawdę lepiej może nieraz wziąć i wziąć sobie yy, parę złotych dołożyć, kupić naprawdę dobrze zmielone wapno niż takie yy, gówno, które nam wciskają co nie, nieraz. Yy, może nawet nieświadomie, bo producent jest winny jakości wapna, więc dobra. Chyba powiedziałem wam wszystko o oprysku, o tym wszystkim. Spontan z dnia, właśnie z teraz. Rzucam ten filmik w tym momencie, żebyście wiedzieli, co się dzieje mniej więcej na polu. U siebie też sprawdzajcie, bo nie zawsze na jednym polu może być stonka, na drugim może nie być. A później jak właśnie przychodzimy na pola, tutaj badyle stoją, stonka sobie już swoje zrobiła. Także trzeba uważać. I co tam jeszcze?
Puh, nie, nic więcej, dobra. Także <clears throat> tym, co tam y, za dużo tej wody, to życzę trochę mniej wody. Tym, co brakuje wody, życzę więcej wody. Mam nadzieję, że tutaj u nas zacznie padać. Idą jakieś chmurki, ale to znowu widzicie bokiem. Wszystko idzie bokiem. Zawsze u nas, u nas to jest tak, że tu przechodzi, tam przechodzi. Dopiero za nami zaczyna. Zawsze patrzę na tą pogodę sat- satelitarną. Zawsze takie, że za nami po prostu pada. I to jest takie, no naprawdę mamy chyba w tym roku taki niefart z tym deszczem, że sobie nie, no, no sobie nawet nie wyobrażacie, no dobra, trzymajcie się.